Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Potrzebuję pomocy. Teściowa mnie zawołała do pralki. Nowiutka pralka Gorenje. No nie wiem, może ona coś tu naprzyciskała, ona sama nie wie co. Pojawia się coś takiego na wyświetlaczu. W pralce została woda od, od ostatniego prania. Nie da się otworzyć drzwiczek i nic nie działa, żaden przycisk. Reset trzysekundowy też nie działa. Cokolwiek tu wybierzemy, nic się nie dzieje. Cały czas te fale. Może one oznaczają, że jest woda, no ale nie da się wypompować. Daję też na wirowanie, wypompowanie i nic. Jak wyciągnę wtyczkę z gniazdka, to potem wraca do dokładnie tej samej pozycji, czyli te fale i nic się nie dzieje. Myślałem, że może blokada przed dziećmi. O, błąd E zero siedem. Czyżby? Aha, tylko dalej jest właśnie problem. Czyli w tej chwili jest włączone wirowanie siedemnaście minut, a ona stoi w miejscu. Nastawione tysiąc, a ona nie chce odwirować. No i znowu te fale. Ok, dzięki. Jakbyście wiedzieli, co tu robić, to dajcie znać. A jeszcze może model pralki. Gdzie to jest napisane? Tu nigdzie nie ma, muszę poszukać. Dzięki.